Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło powitać tak szacowne grono w murach Muzeum Archeologicznego w Poznaniu na konferencji Muzeum jako organizacja pracy twórczej, będącej częścią debaty społecznej zatytułowanej Czas muzeów. O ideach przyświecających całej debacie, a szczególnie tej konferencji, powie główny jej organizator, pan Piotr Majewski, dyrektor Narodowego Instytutu Muzealnictwa i Ochrony Zbiorów. W imieniu całego zespołu Muzeum Archeologicznego w Poznaniu jestem wdzięczna panu dyrektorowi za skierowaną do nas propozycję goszczenia państwa. Bardzo, bardzo dziękuję. Nasz temat, muzeum jako organizacja pracy twórczej, jest niebywale ważny. Liczę na wiele inspirujących głosów na tej sali. Życzę nam wszystkim owocnych obrad po prostu. Bardzo proszę.
Szanowna Pani Dyrektor, Szanowni Państwo, coś popsułem. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, chciałem przede wszystkim bardzo serdecznie podziękować Pani Dyrektor Marzenie Szmyt, Pani Profesor, za udzielenie nam gościnności, udzielenie nam wszelkiej pomocy przy organizacji naszego spotkania. Dziękuję również władzom Urzędu Marszałkowskiego Województwa Poznańskiego za współpracę, za pomoc, za wsparcie przy organizacji tego przedsięwzięcia. Szanowni Państwo, jeśli mogę kilka słów na temat samej idei debaty, powodów, dla których organizujemy co najmniej kilka razy w roku spotkania w różnych miejscach poświęcone dyskusji na tematy dla naszego środowiska najważniejsze. Kiedy ponad rok temu powołany został Instytut Muzealnictwa, jednym z naszych głównych zadań stało się opracowanie wieloaspektowej, długofalowej strategii rozwoju polskiego muzealnictwa. Otóż, żeby przystąpić do takiego ambitnego zadania, uznaliśmy, iż powinno być one Poprzedzone bardzo szeroką, możliwie szeroką dyskusją, w której udział wezmą nie tylko przedstawiciele środowiska muzealnego, które wszak samo w sobie jest bardzo zróżnicowane, ale także wszyscy ludzie, wszelkie środowiska, które są zainteresowane muzeum jako istotnym czynnikiem i organizacją istotną z punktu widzenia ochrony zasobów kulturowych, dziedzictwa kulturowego. Dlatego niejako z założenia zapraszamy do tych dyskusji ekonomistów, dziennikarzy, środowiska naukowe, środowiska biznesowe, po to, aby nasza dyskusja była wzbogacona o doświadczenia różnych osób. Zaplanowaliśmy kilka takich debat w ciągu roku, po to, aby spojrzeć na muzeum w najróżniejszych kontekstach działania tej instytucji. Więc zajmujemy się i muzeum w środowisku lokalnym, i muzeum w jego relacjach z władzami samorządowymi i administracją publiczną. Traktujemy, czy staramy się spojrzeć na muzeum jako na podmiot turystyki oraz gospodarki we wszystkich możliwych ekonomicznych ujęciach. Dzisiejsze spotkanie poświęcone muzeum jako organizacji pracy twórczej jest szczególnie istotne jakby w kontekście toczących się i społecznych, i politycznych dyskusji na temat specyfiki różnych zawodów, na temat tego, czy różne zawody winny być regulowane, deregulowane, jakie kwalifikacje powinny wiązać się ze spełnianiem czy wypełnianiem obowiązków w instytucjach kultury, w instytucjach, których zadaniem jest ochrona dziedzictwa narodowego, dziedzictwa kulturowego. Jest rzeczą niezmiernie istotną, abyśmy sami w gronie własnym, w gronie środowiska muzealnego, ale także w gronie osób zajmujących się instytucjami kultury z innych perspektyw badawczych, z perspektywy historii, ekonomii, socjologii, kulturoznawstwa, przyjrzeli się temu, co być może dla osób pracujących w muzeach jest czymś oczywistym, ale co może pozostawać, wzbudzać wiele wątpliwości. Czym jest praca twórcza w muzeach?
Co składa się na jej swoistość, jakie są niezbędne kryteria wyróżniające, kryteria kwalifikacyjne, które powinny świadczyć o tym, że ktoś taką pracę w muzeach wykonuje bądź nie wykonuje, czy wreszcie w jaki sposób praca twórcza, praca muzealnika może przenikać się, może nakładać się z pracą naukową wykonywaną w tymże muzeum czy poza jego murami na uniwersytecie. Wszystkie te problemy nie są jedynie dyskursem teoretycznym. Dotykają bowiem bardzo istotnych zagadnień mających swoje konsekwencje w obowiązującym prawodawstwie. Tak jak wspomniałem, toczą się dyskusje na temat skali, zakresu deregulacji bądź regulacji danych grup zawodowych. Toczy się dyskusja na temat kryteriów wypełniania kwalifikacji zawodowych przez pracowników muzeów. Toczy się również dyskusja na temat sposobu wykonywania pracy naukowej w tych muzeach, które mają status, mają charakter jednostek naukowych. To są wszystko bardzo konkretne problemy, których rozwiązaniu na pewno powinny służyć takie spotkania, wymiana poglądów, aby przygotowywana przez Instytut strategia, aby dokument, który będzie niejako na końcu cyklu debat, można było uznać za dokument szeroko skonsultowany, dokument uwzględniający możliwie szerokie spektrum poglądów. Szanowni Państwo, do udziału w dzisiejszej dyskusji przyjęli zaproszenie wybitni przedstawiciele, mogę wprost powiedzieć, autorytety środowiska muzealnego. Przede wszystkim pan profesor Wojciech Suchocki, którego w Poznaniu wszak prezentować i rekomendować nie trzeba. Pan profesor Andrzej Wyrwa. Niestety ze względów obiektywnych, niezależnych od siebie nie mógł wziąć udziału w spotkaniu pan dyrektor Paweł Jaskanic, dyrektor Muzeum Pałacu w Wilanowie. Cieszę się również z obecności pani doktor Elżbiety Skotnickiej-Illasiewicz, która skomentuje Dyskusję, która będzie się dzisiaj, mam nadzieję, toczyła. Mam również nadzieję, że dzisiejsze spotkanie będzie dla Państwa okazją do tego, bo to jest dla nas wszak najważniejsze, aby na ten temat, na temat muzeum jako organizacji, jako środowiska pracy twórczej wymienić poglądy. Raz jeszcze chciałem bardzo serdecznie podziękować prelegentom, organizatorom i przede wszystkim Państwu za to, że tak licznie, tak aktywnie postanowiliście Państwo wziąć udział w naszym spotkaniu. Dziękuję bardzo i zapraszam Państwa prelegentów do prowadzenia, do rozpoczęcia dyskusji. Moderatorem naszego spotkania będzie pan Waldemar Rataj, pełnomocnik dyrektora Instytutu Muzealnictwa do spraw opracowania strategii. Ja również pozwolę sobie na moderowanie, współprowadzenie naszego spotkania. Dziękuję bardzo.